Polskie Las Vegas liczy 500 mieszkańców. Taki przydomek ma bowiem wieś Popowo, znajdująca się w województwie lubuskim. Od kilkunastu lat co roku na święta rozświetla się tu każdy dom. To wyjątkowa atrakcja do odwiedzenia w okresie świątecznym. Zapraszamy Was na wspólną podróż. My do Popowa jechaliśmy aż z Warszawy, była to więc podróż przez prawie całą szerokość naszego kraju. Aby doczekać do zmroku, po drodze zajrzeliśmy jeszcze w jedno miejsce.
Zanim do głównej atrakcji Popowa, to gdzie przyjechaliśmy?
Do Międzyrzecza.
Czyli do miasteczka takiego ładnego, z takim fajnym ratuszem. Ale nie idziemy do ratusza, tylko idziemy w tamtą stronę, do zamku w Międzyrzeczu. Jesteśmy już tuż przy Popowie, więc każdy po drodze może zajechać sobie do Międzyrzecza i zobaczyć także zameczek piękny. Idziemy. Dobrze, podeszliśmy bliżej zamku. Zamku w Międzyrzeczu. Oczywiście jest on otwarty do zwiedzania we wszystkie dni tygodnia, oprócz soboty, w którą właśnie my przyjechaliśmy, dlatego jest zamknięty. Specjalnie oczywiście tak przyjechaliśmy, ponieważ po co zwiedzać, jak można zobaczyć zamkniętą bramę, ale możemy podejść przez bramę i pokazać przynajmniej, co widać przez tą bramę. A widać nie mało, ponieważ no, widać, że na pewno zamek nie jest zachowany w taki sposób, jaki był, ale jest to trwała ruina. Przez przynajmniej bramę widzimy działo, jakiś dziedziniec, można pewnie stwierdzić, i z lewej i z prawej strony są wejścia do jakichś piwnic i z prawej strony widać, że chyba jest rozpoczęcie ścieżki zwiedzania. Znaczy, jakbym był mądry i sprawdził, w jakie dni ten zamek jest otwarty i przyjechalibyśmy tutaj, kiedy można go zwiedzać, to myślę, że na pewno bardzo bym polecał. Tak jak patrzę, przynajmniej z zewnątrz, bardzo fajny zamek. A czemu on tutaj w ogóle jest? Międzyrzecze Było grodem słowiańskim już za czasów Piastów i tutaj przy wejściu do zamku jest tablica, która mówi o dziejach grodu i zamku w Międzyrzeczu. Jest tutaj napisane, że pierwsza osada obronna tutaj powstała już w IX wieku. Rozbudował ją Mieszko I oraz Bolesław Chrobry, a taki murowany zamek stworzył tutaj Kazimierz Wielki. Oczywiście nie on, tylko na jego polecenie tutaj zbudowano, bo jak wiadomo, Kazimierz Wielki zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną, więc była drewniana, a jest murowana. A zniszczony został ten zamek w czasach potopu szwedzkiego, potem coś tam trochę odbudowany, trochę nieodbudowany, no i tak tutaj się ostał po II wojnie światowej, więc ja myślałem, że skoro jesteśmy na takich terenach, to to będzie zamek taki jakiś poniemiecki, a to się okazuje, że to jeden z takich pewnie starszych polskich zamków i gród już za czasów pierwszych Piastów. Tak więc bardzo tutaj na pewno zasłużone miejsce dla historii Polski, a sam zamek pełnił funkcję, jaką funkcję? Strażniczą funkcję zachodniej granicy Polski, ponieważ oczywiście znajdował się w granicach Wielkopolski. Więc skoro jesteśmy, znaczy ja jestem głupi i nie sprawdzam takich rzeczy, kiedy coś jest otwarte, tylko po prostu przyjeżdżam, to możemy się przejść wzdłuż przynajmniej fosy tego zamku, a zamek jest otoczony dwiema rzekami. Nie pamiętam nazwy, więc się będę posiłkował telefonem. Obra i Paklica te rzeki się nazywają. I właśnie jedna z nich jest stworzona z niej fosa, a druga sobie biegnie tamtędy i dookoła zamku jest też bardzo przyjemny park, więc no nie pokażemy zamku, ale pokażemy, co można też wokół niego zobaczyć. Tam jest też muzeum wsi Międzyrzeckiej, więc jak ktoś jest mądry i przyjedzie w momencie, kiedy jest ono otwarte, to zapewne mogę polecić, żeby obejrzeć. <laughs> A my idziemy na spacer dookoła zamku i po parku, bo w parku też są bardzo ciekawe rzeźby. Więc teraz macie przebitki na te rzeźby.
W parku znajduje się kilka posągów, ale najciekawszym wydaje się być pomnik świętych pięciu braci męczenników, czyli pierwszych pochodzących z Polski kanonizowanych świętych Kościoła katolickiego. O ich śmierci w 1003 roku mówią źródła z tamtych czasów. Mieszkający w pobliskiej wsi o nazwie Święty Wojciech, mnisi Benedykt, Jan, Mateusz, Izaak i Krystyn mieli zostać bestialsko zamordowani przez napastników, którzy chcieli ukraść srebro Bolesława Chrobrego.
Mnisi zostali zabici, ale srebra nie posiadali, więc napastnicy ograbili co się dało i podpalając pustelnię mnichów, uciekli.
Dobra, jesteśmy w Popowie. I pierwsze, co się rzuca w oczy, że nie każdy dom jest jednak ozdobiony, ale doszliśmy do wniosku po krótkiej naradzie, że prawdopodobnie jesteśmy na 6 dni przed Wigilią, dokładnie tydzień do pierwszego dnia świąt. I możliwe, że po prostu jesteśmy jeszcze odrobinę za wcześnie, żeby każdy już był tutaj przygotowany na przyjęcie gości, no ale żaden inny termin nam nie pasował, żeby tutaj przyjechać i za tam biegnie. Ale jak obejrzycie ten film przed świętami jeszcze, albo może w trakcie świąt, to naprawdę polecamy tutaj przyjechać. Zapewne będzie jeszcze więcej ozdób, ponieważ widzimy, że jeszcze niektórzy ozdabiają, niektórzy się szykują, niektórzy mają już ozdobione, ale jeszcze nie włączone na przykład lampki. Więc jeżeli ktoś trafił tutaj na ten film w okresie świątecznym, to bardzo serdecznie polecamy przyjechać do Popowa i zobaczyć jeszcze zapewne ładniejszą miejscowość niż my teraz zwiedzamy, a już jest magicznie, no i nigdzie indziej nie widziałem. Tutaj jest jakiś główny chyba plac Popowa z kościołem, tutaj chyba staw jest jakiś wielki i tutaj jest choinka, jakiś dom wesołych świąt.
Generalnie mega fajna inicjatywa sąsiedzka. Nie wiem, jak to się zaczęło, ale super sprawa.
Tradycją zaczęło się to wszystko od konkursu międzywioskowym w gminie Bledzew.
Mhm.
I jedną z konkurencji przez cały rok było dekorowanie na święta wiosek.
Mhm.
No i konkursy się pokończyły. Zawsze wygrywaliśmy, a tradycja u nas została.
Pozostała.
No i tak każdy co roku dokłada jakieś tam kilka tysięcy lampek do każdej posesji.
Okej. Aha.
No i tyle, no to od tego się to zaczęło, nie?
I
I kontynuujemy to. Takie już chyba, nie wiem, 12, 13?
właśnie się chciałem zapytać. Aha, aha.
13 lat dziś, no, albo lepiej jeszcze. No.
Okej, i każdy dokłada tak co roku z własnych pieniędzy tutaj państwo i to...
Tak, oczywiście, oczywiście. Nie, no my tutaj Tutaj to, co my punkty takie strategiczne, to jak kościół, sala, remiza, to częściowo sołeckich, częściowo jak ktoś tam dorzuci pieniążków, to
Aha.
Tak, sponsorów mamy, mrówkę mamy od sponsora strategicznego
sponsorów takich.
Okej.
ze Skwierzyny, radnych mamy z Bledzewa sponsorów też.
Aha.
No,
Czyli jesteśmy na tydzień przed świętami i jeszcze nie wszystko jest, jeszcze dostrajane.
jeszcze nie.
Kiedy jest apogeum? Już same święta?
No to staramy się jak najszybciej, ale no
Czas nie pozwala na to po prostu.
no właśnie.
Aha, no tak.
Pracujemy, pracujemy, w soboty pracujemy, po pracy też pracujemy.
W tygodniu też po pracy przychodzimy te z 2-3 godziny chociaż coś tam pogrzebać, no i tyle.
Okej. Super, naprawdę.
Tak,
I tak sobie chodzimy w koło tej choinki i zakładamy.
<laughs> staramy się jak najszybciej to zrobić, ale no nie pozwala czas.
No wiadomo. Nie, ale naprawdę super, super inicjatywa, no.
Byśmy musieli,
Nigdzie indziej czegoś takiego nie spotkamy, nie? Czy znają panowie jakąś inną miejscowość jeszcze?
no nie.
No, to chyba tylko
Nie.
Las Vegas ewentualnie.
Las Vegas, tak.
te, co do nas są dorównać z Las Vegas, to chyba tylko oni.
Polskie Las Vegas, tak widziałem w internecie, że są porównania.
Tak jest.
Tak.
Dobra, super, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
I w takim razie wesołych świąt, my sobie tutaj pochodzimy.
A również zdrowych przede wszystkim.
Tak jest, nawzajem, dzięki. No, tak więc uzyskaliśmy odpowiedź od konkursu wiejskiego się wszystko wzięło. Mega zajawa. Jako człowieka z Warszawy chciałbym w sumie doświadczyć takich konkursów między wsiami i takiej tradycji. Tutaj mamy między dzielnicami, no.
Między dzielnicami można by tak zrobić.
Tutaj na przykład mamy kolejnego świętego Mikołaja. W tamtą stronę jeszcze są przystrajane domy, w lewo. No tak jak panowie powiedzieli, jesteśmy, który dzisiaj jest? 18 chyba, tak? 18 grudnia. Tydzień do świąt. Jeszcze nie wszystko jest przystrojone, ale już naprawdę i tak robi wrażenie, jest imponujące. Więc jeżeli ktoś z Was zobaczy ten film w okresie już samych świąt, to wciąż na pewno można przyjechać i jeszcze lepsze wrażenie będziecie mieli. Co, idziemy dalej zwiedzać? Idziemy.
Zwiedzając Popowo zobaczyliśmy nie tylko wyjątkowe ozdoby, ale także wyjątkowych ludzi. Każdy z mieszkańców zapraszał nas z serdecznością do swojego ogrodu i rozmawiał z nami po przyjacielsku. W całej wsi nie trafiliśmy na ani jeden stragan, gdzie ktoś chciałby zarobić na turystach. Ci ludzie robią to z czystej zajawki i widać, że cieszą się, gdy przyjeżdżają zwiedzający. Popowo to więc wspaniałe miejsce na świąteczną wycieczkę, więc spieszcie się je obejrzeć, a my życzymy Wam wesołych świąt.